Hejka, witajcie na moim kanale, ja jestem Kinga i dzisiaj będzie film z gościem specjalnym.
Oczywiście.
To jest Badzia. Badzia możecie znać z vlogów moich. I Badzia będzie czytać mi recenzję moich ulubionych książek slash książek, które czytałam. Jednogwiazdkowe i ja będę musiała zgadnąć po tej opinii, co to ogólnie jest za książka. I ja nie wiem, nie wiedziałam, jakie książki wybierała Ada, bo brała je z mojego Goodreadsa i nie tylko, więc zobaczymy.
Mogę zacząć?
No, możesz zacząć z pierwszą książką.
Ta książka to największy szajs roku. Nie rozumiem jej fenomenu, chyba tylko Flawless może ją przebić w rankingu książek beznadziejnych <laughs> robionych na szybko i dla kasy. Zanudziłam się jak nie wiem i przepraszam bardzo, ale jak to możliwe, że on się respi w randomowych miejscach jak jakieś mopy z Minecrafta? Przypadek? No kuźwa chyba nie.
No to jest Hell.
No oczywiście.
Ej, no już po tym Flawless już wiedziałam, nie? Tak mi się wydaje, ale ja wiedziałam, że weźmiesz Hell. A ja Hell nie mam na Goodreadsie.
Masz chyba.
Serio? A to nie wiedziałam.
No. Chyba masz.
A mam, bo ja robiłam reread.
Ale i tak wpisywałam, bo nie zauważyłam.
Sorki, sorki. Ja robiłam reread, dobra.
Autorce chyba brakowało wrażeń w życiu, więc żeby wyrazić swoją pseudotolerancję, napisała najbardziej tandetną gejową książkę. Przy tym Rodzina Monet to arcydzieło, nie polecam.
O Boże! Okej, dobra. Ej, ja dużo czytałam gejowe książek, więc mało mi to mówi. Ale tandetną?
<laughs> Znaczy...
No nie wiem. Myślę tak. Mam trzy typy. Romeo i Julian, Heart Comfort albo Dzwonek na długą przerwę. Ale na pewno nie Dzwonek na długą przerwę, bo to jest zbyt, zbyt takie mocne. Czyli albo Heart Comfort, albo Romeo i Julian. Chyba że jest jakieś jeszcze inne. Jakiś inny szajs mam na Goodreadsie. Tylko co ja mam na Goodreadsie jeszcze? Tak, bo ja tak to nie wiem, co bym mogła czytać. Nie no, mi się wydaje. Ale Heart Comfort jest tandetne? Bo to jest najbardziej... Chyba że Angst with Happy Ending. O Jezu, jeszcze to. Zapomniałam o tym. Nie, no nie no, chyba... Też nie wiem. Dobra, dobra. Mi się wydaje, że Heart Comfort.
No.
Ej, naprawdę?
No taka jest opinia na Goodreadsie.
Ale tandetne to nie jest tandetne.
No patrz. No ktoś taką opinię napisał.
No nie, nie pozdrawiamy tej pani.
Pomysł był dobry, tylko czy tutaj nie wszystko się wyjaśniło, czy ja po prostu jestem głupia? Chyba niestety pierwsza opcja.
To jest chyba, ja to czytałam niedawno. O Jezu, wiem. O, to, czy to jest o tych dzieciach takich?
Ja nie wiem, ja tej książki nie czytałam.
To jest chyba literatura dziecięca, to jest chyba. Tak mi się wydaje, że to jest to. Tylko...
No albo Marta Bijan jeszcze. Jeszcze Marta Bijan może, bo Marta Bijan też ma takie niewyjaśnione rzeczy. Nie no, ale to mi się wydaje, że raczej, że to będzie szeptane. Nie, ej, nie?
Nie. Nie.
Dobra, to co jeszcze, co jeszcze?
No to po tym zgadniesz. Niby ta książka to horror i tak czytanie jest to istny horror i katorga. Jedna z gorszych książek, jakie przeczytałam ever.
Horror, no to muszą być wakacje pod morzem w takim razie.
No.
O kurde, ej, to bym nie pomyślała. Ale dobrze myślałam, że Marta Bijan. Ale pewnie bym strzeliła w muchomory, bo muchomory mają takie dziwne zakończenia.
No, lubi postać. O nie, miałam jeszcze jedną, no to kurde, mogłam się przeczytać, ale zapomniałam o niej.
To możesz teraz przeczytać.
<laughs> O. <laughs> Tylko, bo do tego jakby.
No wiem, wiem.
Leo, tylko wtedy bym nie czytała imion. Leo prawie nie sypia, Leo nigdy nie płacze, Leo ciągle wpierdala sól.
Potem bym zgadła.
<laughs>
Potem bym zgadła, bo ona serio wpierdala tą sól przez całą książkę, więc...
To ona, ja myślałam, że to chłop. Teraz będą po angielsku.
O! To wtedy musisz teraz dobrą wymowę.
Nie baw się. I'm now stupider <laughs> from reading this. Pamiętaj, że to stupider było tak zaakcentowane, bo nie mam pojęcia, jak to przeczytać inaczej.
Wiem, wiem. Stupider? Też bym tak przeczytała. Ale co ja czytałam? Okej, dobra. Czy to jest... To może być pomoc domowa. Bo to ja to czytałam po angielsku.
Nie.
Okej. Nie wiem, bo tak szczerze to nie wiem, co w sumie mogło być jeszcze innego.
Tak nie.
No nie wiem, ale Stupider for reading this? Nie wiem, co jeszcze czytałam, ale Igrzyska Śmierci i taka recenzja? Nie. Nie, nie wierzę w to.
No, dalej chcesz?
Nie. No, dalej, dalej.
<laughs> I nie mam pojęcia. Czekaj, ja ci to przybliżę, sama sobie to przybliżę. Nie mam pojęcia, jak przeczytać tą recenzję.
Dobra. Które? To?
To. Tylko nie patrz, nie wiem.
Uch, update just... Oh.
<laughs>
Dużo mi to dało ogólnie.
No, właśnie o to chodzi.
Ej, nie, rozwalają mnie to teraz już jest trudne. Ja myślałam, że takie łatwe wybierać i ten. Kurde, dobra. Ale głupszy jest... Jestem głupszy po przeczytaniu tego.
No.
Może Snow Globe. Ale Snow Globe to jest fantastyka. To co ja jeszcze czytałam takiego, że mógłbyś być głupszy po przeczytaniu tego? No chyba, że jakieś geje znowu.
<laughs>
To może być ten trop. To możemy iść tym tropem. Tylko wtedy ja czytałam taką książkę o jakimś astronaucie, czy tam takim, kto chciał być astronautą w jakimś Brooklynie. What the hell, dobra, nie pamiętam tego. Co ja jeszcze czytałam? No nie no. Ej, nie pamiętam, co ja czytałam, to jest głupie. I teraz...
Dobra, to mogę ci, teraz będzie taka kontrowersja jakby do tamtej opinii.
Dobra, dobra, dobra.
Masz The book that got me into reading.
Co?
The book that got me into reading. Że jakby przez nią zaczęłaś czytać.
Ona wprowadziła mnie w to czytanie, o to chodzi.
No nie Rodzina Mądra.
<laughs> Ale po angielsku opinie jakby...
No wiem, no, ale co jeszcze? Co? Kurwa, a ja nie wiem. Co jest takiego na... Ale te... Nie... Dotknij mnie?
Nie miałaś na Goodreads, ja nawet nie pamiętam, że to czytałaś.
No właśnie. Właśnie ja też tego nie pamiętałam.
To nie to, to kieruj się bardziej Goodreadsem mimo wszystko.
Okej, Goodreadsem.
Ta ostatnia jest taka bardzo podpowiadająca, bo ta książka nie jest nowa. Zupełnie nie jest nowa. Ona jest, znaczy no bardzo stara, no nie.
Igrzyska Śmierci.
No.
Ej, naprawdę?
Tak, i ludzie takie opinie...
I ludzie takie dają opinię tam? To ja w ogóle nie pomyślałam o tym.
No tak. To są pewnie ludzie, którzy czytają Rodzinny Moment i twierdzą, że to jest bardzo fajna książka.
Ale ona wprowadziła mnie w czytanie, no to w sumie no, ma sens.
Znaczy, no bo dużo ludzi jakby zaczęło czytać od tych wszystkich, jeszcze była ta niezgodna i tak dalej, i oni zaczęli wtedy zacząć czytać.
Dobra, teraz to ma sens. No. To ma sens, to ma sens.
O, moja ulubiona opinia. Mech. <laughs> Jakby...
No, dużo mi to mówi, nie?
No wiem, czekaj. To jest książka napisana dosłownie przez dziecko. Ja to napisałam, pozdrawiam.
To jest jakiś... To jest też jakieś takie moje takie pierdoły, co ja czytałam. Co ja jeszcze czytałam oprócz Hel? Ale ja nie mam takich książek już na Goodreadsie. Czekajcie, przez dziecko, przez dziecko. Rodziny moje nie mam na Goodreads. O Jezu, o Jezu, co mogłoby dziecko napisać? Może szeptany faktycznie, no bo to jest literatura dziecięca, to bym...
Ale no, to ja to napisałam. Pozdrawiam.
Prosty sposób na bezpamięć.
No, tylko druga część.
Okej, bo ja się pokierowałam tym, że Karolina miała, chyba była w liceum, jak to pisała, czy coś takiego. I w sumie tak pomyślałam, kto mógłby wstawić taką opinię?
No ona to wstawiła.
I no właśnie, no i teraz ogarnęłam to. Zajebiście, dobra. Ej, to nie było takie trudne. Myślałam, że będzie gorsze, bo jak mi to przeczytałaś, to ja miałam takie...
O. 1,5 na 5 gwiazdek za nawiązanie do Harry'ego Pottera.
Co nawiązuje do Harry'ego Pottera? Okej, nic z gejowych książek. Muszę wszystkie odrzucić. Już tam patrzę, ale o nie, mam je odwrócone, to, no, to mi nic nie pomoże. Dobra, nawiązanie do Harry'ego Pottera. Snow Globe nie ma żadnego nawiązania do Harry'ego Pottera, więc na pewno nie Snow Globe, bo on tam leży. <laughs> To ja go widzę akurat. Co jeszcze ja czytałam? No to też Prosty sposób na bezpamięć, tylko pierwsza część.
Nie.
Nie? To musi być jakaś fantastyka. No chyba, że
Mam ci to przeczytać jeszcze raz, tylko przesłuchaj to wyraźnie.
Dobra, no.
1,5 gwiazdki na 5 za nawiązania do Harry'ego Pottera.
Nawiązania, okej. Co? Ej.
Czyli bardziej w sposób taki, że wspomniane było o nim. To może ci dużo dać.
Chyba, że ja to słuchałam.
To ja nie wiem, czy ty to słuchałaś, czy nie.
Mogłam to słuchać. A to jest fantastyka?
Nie.
Okej. O nie, czyli to jest jakiś shit młodzieżówkowy.
Ja nie wiem.
To jest jakaś młodzieżówka i to jest jakiś shit. Na pewno to jest jakiś shit. Tylko... Ok. Ale nie. Pomoc domowa nie na pewno nie pomoc domowa. Ej, nie wiem. A masz jeszcze jedną do tego, czy nie?
Mam.
To możesz przeczytać drugą.
Ale ona jest dłuższa. A to będzie proste. Okej, przeczytałam ją w jeden wieczór, bo czyta się ją bardzo szybko i przyjemnie, ale ta historia jest tak naciągana, tak nierzeczywista i tak niepodbudowana absolutnie niczym, że mimo kilku uśmiechów, które pojawiły się na mojej twarzy podczas czytania, nie mogę dać jej więcej gwiazdek. Nasi bohaterowie nie mają za grosz charakteru, a wątek romantyczny nie ma sensu, bo czemu oni nagle zaczęli się lubić i czemu nagle tak się kochają, jak kompletnie nic o sobie nie wiedzą?
Kochają i nic o sobie nie wiedzą? <gasps> Czy to jest gejowy shit?
No nie wiem.
Tak! Tak! Tylko który? Boże, który? O, fucking! Czyli to będzie... Dobra, Heart Comfort już było, to nie. Dobra, czyli może być jeszcze... Dobra, już chyba wiem, co to jest. Ja już wiem. Już teraz wiem.
No.
To jest Romeo i Julian.
Nie. Nie mam więcej.
No przecież tam był Rudy!
No ale i co, że był rudy?
No to co, dzwonek na długą przerwę?
Co? Nie, nie znam takiej.
No to nie jest gejowy shit, co tam jeszcze było? No chyba, że Marta Bijan jakaś znowu. Ale co było z Marty Bijan? A, Nocne godziny! Ej, co nawiązuje do Harry'ego Pottera? Ej, no ja nie wiem. Ej, idę zobaczyć, co ja tam mam w tej półce.
Ja nie wiem, czy to masz. No ale masz na Goodreadsie.
Ej, dobra, podpowiedz od siebie. A lubię tą książkę?
Nie wiem, nie pamiętam. Musiałabym sprawdzić, a to nie sprawdzę. Jakby ci powiedzieć. A. Osoba, która napisała tą książkę, jest fajna.
Jest fajna?
No. Ja wiem, co to za osoba i ona jest taka dość popularna.
Hania Czaban!
Kto?
Mchy i paprocie będą naszym grobem.
Nie. Ona w Bookmediach polskich jest dość popularna.
Oni nie są tacy źli, zapomniałam o tym!
No, to jest to.
Zapomniałam o tym, a ja temu dałam chyba z 3 gwiazdki, to dlatego. Bo ja tym w ogóle nie pamiętam. Ale czytałam to. Ja to przeczytałam w jedną noc. W Stanach. <laughs> To dlatego nie pamiętam.
If you told me and were 12 years old, I would believe it, but my favorite character was the frog the dead.
Frog the Dead?
Ja nie wiem, nie znam tej książki, nie czytałam tej książki.
O Jezu, to jest Anatomia Love Story.
No, o co chodzi z tą żabą?
No bo ogólnie no to ona znalazła żabę umarłą i robiła z nią jakieś eksperymenty.
Aha.
Ale ja nie lubię tej książki strasznie.
Nie lubisz?
No. Jakby nie podobało mi się zakończenie, ja chyba dałam 2 gwiazdki temu.
Gdyby nie klimat i starsze panie, byłaby 1,5 gwiazdki.
Klimat i starsze panie?
What the hell? Starsze panie?
No ja nie wiem, to ty to czytałaś.
Klimat i starsze panie. Romeo i Julia to jest.
No. A co ci starszymi paniami?
No, <laughs> bo tam jest babcia takiego typka i taka pani, która sprzedaje jagodzianki. I one są zajebiste. Ja nie wiem, czemu ktoś ocenił tą książkę tak nisko. Kocham tą książkę.
Nie no, książka jest oceniona na 3, ale jakby, że gdyby nie klimat i starsze panie, byłaby 1,5.
A, okej. Okej. Fair point. Tak szczerze. Ale ja lubię ich, więc no.
O, to jest fajne. Ale co to kurwa było, wytyfy, zacytuję fragment przecudownej...
O.
A nie, to ja nie muszę cenzurować. Izabeli Kiso Skorupy, woń do piekła, kurwo wściekła, która kieruje do wkurwiającej, irytującej co do tego wypierdala i tyle, nigdy w życiu ta książka mnie nie wkurwiła jak ta.
A. Ile tu jest w kimś złości?
No, właśnie nie wiem, jakby ja to czytam.
Dlaczego jesteś taki zły? Na kogo jesteś zły? Co to jest za książka? Dobra, czekaj. Okej. To jest jakiś bohater, którego nie, ktoś tam nie lubią go. Coś tam gówno. Dobra, widzę, że to jest bardzo zła opinia w takim razie. Czy ja lubię tą książkę? Czy nie?
Chyba na 2 gwiazdki ją oceniałaś.
Aha, no to nieźle. No dobra, ale ja też oceniałam na dwie gwiazdki. Czekaj, ale...
Ale mówiłaś, że nie jest taka zła, jak patrząc na te inne książki jakby z tego wydawnictwa.
To jest niezwykłe!
No.
O fuck, to jest niezwykłe!
Chyba. Z tego, co... Tak, to jest na pewno.
Vice versa, ale to nie ma prawa być na Goodreadsie.
Czy to mi się kojarzy dobrze, ale no mówię ci, nie oceniłaś tego wysoko, więc...
O fuck! Ej, to daj drugą, to daj drugą, bo ja po tym nie czaję.
Chyba jest jeszcze druga. Chyba. Czekaj.
Ja wiem, że zaczaję dopiero jak mi przeczytasz.
O, a tu masz na przykład taką odwróconą opinię, że jest jakby bardzo fajna.
Okej.
Ta seria naprawdę niezwykle pozytywnie mnie zaskoczyła, nie spodziewałam się tego po niej, a wydaje mi się, że zostanie ze mną na dłużej.
To jest seria. Okej, to jest seria i to jest wydawnictwo niezwykłe. Co już tam serię? Co było w serii? Nie Because of You, bo ja tego nigdy nie skończyłam. Okej, to był...
Masz to nawet Noli, no.
<gasps> Misja Coli! Tak! Jezu! To ja, w sensie ja to ogólnie lubię. Coli. Misja Coli była spoko, ale misja Noli jest głupia.
To jest... A, dobra. To jest właśnie druga część.
Misja Noli jest głupia. Nie lubię misji Noli, bo Noli jest głupia. <laughs>
O, i to jest, mi się podoba ta opinia.
Czytałam to przed egzaminem.
Słuchaj. Mommy issues, jakby jest to taka ręka, że się zgadzają ze sobą.
No.
Girl power in a fucked up way.
I nie znam tej książki, ale ta opinia mi się strasznie spodobała.
Mamy issues.
I jest ona trzygwiazdkowa.
Snow Globe.
Tak wygląda. Nie wyczytałem reszty.
A to jest trzy gwiazdki, okej. Mommy issues. What? Pomoc domowa?
Chociaż nie wiem, bo to jest angielski, to ja nie wiem, jaki jest angielski.
The Housemaid.
No, to to jest to. To to jest to.
Okej. Ale nie pomyślałabym nigdy, gdyby nie to, że nie miałam trochę innej książki, tak? Żeby strzelić, to ja bym nie pomyślała o tym, bo w sumie. No Girl Power tak, Girl Power tak, ale Mommy Issues? Nie wiem, tak średnio.
Gdybym miała trafić do domu dziecka lub skoczyłabym z dachu.
Do domu dziecka lub.
Lub skoczyłabym z dachu.
To brzmi jak rodzina.
<laughs> Tak!
Dasz mi rodzinę Monet, ja nawet nie lubię tej książki.
Ja wiem, dlatego ci to dałam.
Ej, dobra, to prawda, ale to znam tę opinię. A masz jeszcze coś do rodziny Monet?
Wiem. O Jezus Maria, zdarzyła się awaria.
To było do rodziny Monet?
No.
A, czyli nic ciekawego. Myślałam, że to jakieś takie bardziej trudne będzie.
Nie, nie było. No, wszystko łatwe, no bo wszyscy wiedzą, jakie są opinie.
No. A teraz rodziny Monet to wiem.
Teenagers are so dramatic.
Okej, czy to jest dzwonek na długą przerwę?
Nie.
Ej, ja byłam pewna, że to mi to też. Czekaj, co? Teenagers są dramat.
Nie wiem, nie byłaś chyba takiej książki tam w ogóle.
Nie było? Było na pewno.
To może nie zaznaczyłaś.
Ale to jakieś nisko pewnie.
Czy ja nie dam wszystkiego, dam tylko kilka.
Ja tam dam 5 gwiazdek, dlatego tak myślałam. Dobra, czyli tego nie ma w ogóle. Okej. Nastolatkowie są mega dramatyczni. No to na pewno nie jest Snow Globe, bo tam nie ma nastolatków. Czy kojarzysz w ogóle tą książkę, że ja ją czytałam?
Nie.
Okej, ja wiem, co to jest.
No.
Ja to czytałam w Stanach i to jest o takim chłopcu z Brooklynie z Nowego Jorku. Tylko jak to się nazywa? O fuck, to jest o jakichś astronautach w ogóle.
No, The Gravity of Us.
Tak, to jest to.
A druga to była taka łatwiejsza, bo jest fajny wątek kosmosu, nie fajne wszystko inne.
No to prawda akurat. Ta książka była dziwna bardzo.
Nie rozumiem, ale buja.
<laughs> No, ja też nie rozumiem.
<laughs>
Ale to pewnie jest Marta Beyond znowu, tylko co?
Nie.
Serio, nie? Snow Globe. Pod kluczem.
Nie. Dobra, nie zgaduj, daję ci po prostu dalej.
Dobra, no.
Książka ogólnie czytało mi się dobrze, miała przyjemny język, nie zrozumiałam chyba niestety końcówki i brakowało mi tłumaczenia jednego wątku między bohaterami.
Szeptane.
No. Chciałam jeszcze twoją dać dlatego na końcu, żeby było chyba dobrze, nie wiem, nie zrozumiałam tej książki chyba, zabrakło mi chociaż minimalnego naprowadzenia na zakończenie niektórych wątków.
No bo to było dziwne strasznie.
Szkoda, bo serio miała potencjał.
Bo tam była Ruda i Ruda zniknęła.
Aha, i nie było.
What the hell? No. Dziwna była ta książka.
INF. Nie wiem, co myśleć, ale pierwszy zgrzyt nastąpił, gdy autor wyraził swoją opinię o tym, że niektóre nastolatki, które chcą...
O Jezu, wiem, co to jest.
No.
To jest reportaż, o Boże, oni chcą umrzeć, coś tam. Czy tam, nie, no.
Czekaj, doczytam ci do końca. Które chcą zmienić płeć, chcą w ten sposób zwrócić na siebie uwagę. Gdy dotarłam do i on opowiedział w książce o tym, że tęczowe nastolatki, z którymi się przyjaźnił, jakby to była ich jedyna cecha, źle na niego wpłynęły. Wiedziałam, że nie będę tego czytać dalej. Widzę, że autor chciał być wyrozumiały i empatyczny, ale nie wyszło nie do końca.
Ja wiem, co to jest. To jest, o Jezu, to jest o tym zaborze. To jest reportaż o zaborze. I ja tam, tylko jak to się nazywa? Oni chcą, nie, czekaj. Nie chcę żyć? Nie.
Żyje czy to mało? To to?
O, to jest to, o to mi chodziło. No to ogólnie ta książka jest spoko, tylko ma dużo takich dziwnych opinii autora w środku. Ale jakby same historie pacjentów są spoko.
A o czym to jest?
No, masz ośrodek zamknięty w Polsce i dla chorych psychicznie dzieci i tak dalej.
Mhm.
No jakby taki szpital psychiatryczny po prostu.
Mhm.
No i oni tam opowiadają swoje historie.
A.
I się wypowiada ich wychowawca. To jest jego książka.
Ile tych niepotrzebnych angielskich słów, kobieto?
Niepotrzebnych angielskich słów?
Mhm.
O, fakt, to nie może być angielska książka. To nie może... No to Marta... Angielskich słów w książce? O Jezu, to pewnie będzie jakiś, nie wiem, hell znowu.
Nie.
What?
Przecież było he.
No wiem, ale nie, może miałam dwa hell. Angielskich słów w książce. Ja to lubię w ogóle tą książkę?
Nie wiem, chyba nie.
A, no to fajnie. Jakie książki ja nie lubię i tam jest, może tam być. O fuck. No to znowu jakiś shit z niezwykłego.
Nie wiem, czy to nie jest zwykłe, to chyba nie jest niezwykłe.
Aha, no to mega. Jezu, ja nawet nie pamiętam, co ja czytałam, to nie jest zabawne. Jakbym jeszcze miała Bookstagram, to bym pamiętała, a teraz to już nic nie pamiętam. Może prosty sposób na bezpamięć, tylko tam pierwszy. Okej. A to jest fantastyka?
Pff, ja nie znam tej książki, chyba nie.
Serio nie znasz tej książki? Okej.
Znaczy, kojarzę ją, ale nie czytałam jej nigdy.
A masz jeszcze drugą do tego?
No, mam jeszcze dwie.
To dawaj.
I to jedna ok.
To druga.
<laughs> Wydaje mi się, że dużo ci da.
Druga mi da dużo?
Nie, że to ok ci dało dużo.
A, no mega.
No to czekaj, już mówisz?
Czekaj, czekaj, jeszcze się zastanawiam, ale... To jest Anatomia Love Story, to mi się nie da. Nie ma tam nic ciekawego.
Podpowiedź jest taka, że to jest na twoim Goodreads.
Okej, ale sno...
To jest już ostatnia książka w ogóle.
Nie no, Snow Globe jest tłumaczony, to jakby jak można mieć zarzut, że ma za dużo angielskich słów?
Nie, to nie to.
Czyli to nie może być tłumaczone. Okej, czyli to jest polska książka. Ja dużo czytam polskich książek. Co ja mam na Good? A jestem w trakcie czytania tego?
Na pewno nie.
A, czyli ja to już przeczytałam.
Już dawno to przeczytałaś.
Dobra.
Bo pamiętam, jak ty to czytałaś, ale to już było chwilę temu.
Pamiętasz?
No.
Okej, czy ja to musiałam nosić do szkoły?
No.
Nosiłam to do szkoły, okej. Tak się bawimy. Klon!
Nie.
Ale klon nie mam na Goodreadsie. Ale to mam w domu? Czy pożyczałam, czy co?
Chyba masz.
O, mam to w domu?
Czy ja nie wiem, może to sprzedałaś czy coś, ale...
Może dwory, może dwory.
Nie. Nie podobało ci się to.
Ale dworów też nie mam na Goodreadsie. Nie podoba.
Nie podobało, bardzo ci się to nie podobało. Znaczy, bardzo.
A śmiałam się z tego?
No trochę, ale ty się prawie każdej książki śmiejesz. Jak ci się nie podoba.
O Jezu. No wiem o tym.
Dobra, masz jeszcze ostatnią.
No, ostatnie dawaj.
Chyba ja i się nie polubiliśmy. I jak nie będziesz wiedziała, to mogę ci podać, co tam było w tym bo to nie jest jakby tytuł, tylko musiałabyś to bardziej rozszyfrować.
Okej, dobra, tak. Ja ich się nie... O, ja pamiętam, że ja się z czegoś śmiałam i ja to pokazywałam wszystkim. Ja wysyłam zdjęcia tego, tak, to jest to! Co ja Nie, nie, bo Wiedźmina wysyłałam zdjęcia, to nie. Ale Wiedźmina akurat lubię.
To nie lubisz.
Dobra, powiedz mi, co tam było.
Czekaj.
Bo ja nie wiem, co to jest. Nie, nie, to jest tak trudna gra.
Ja i wy, my się nie polubiliśmy.
What's wrong with me?
No.
Okej, nienawidzę tej książki, ja ją miałam do recenzji. I no, ja dałam temu 2 gwiazdki chyba. Ale teraz bym dała jedną.
No.
Muszę chyba to zmienić, bo to jest tak głupia książka. Ja w ogóle zapomniałam, że ją czytałam. I to jest chyba w ogóle pierwszy Goodreads mój.
No tak, pierwszy.
No. Bo na tym koncie, bo jeszcze miałam jakieś inne. Nie, dla mnie to jest gówno. Taki shit, masakra. Dobra, to w sumie tyle. Ale ciężkie było. Podziękujcie ładnie Bazi w komentarzach, że wybrała te tutaj tytuły.
Właśnie, dzięki. Wspaniałe książki.
I co? Do zobaczenia w kolejnym. Cześć!